Siemanko, z tej strony użytkownik Play Games. Przechodzimy następne dwie misje. Zdusić układy.
Trouble looms, the fool turns his back, while the wise man faces it down. The Colombian cartel have ignored repeated requests to leave our interest in liberty well alone. Now they are negotiating terms with the Jamaicans in order to humiliate us further. They are finalizing a deal across town. Take one of my men, steal a Yardie car, and go pay your respects to the Colombians. Our honor demands that you leave no one alive!
Dobra, kartel spodziewa się kolesia, coś tam, coś tam, więc idź i ukradnij. No i nie doczytałem. Jedź po swój kontakt. Tak, chodziło o to chyba, że musimy po prostu tak. Musimy te auto mieć, bo jeżeli nie, ja sobie od razu szybciej przygotowałem, żeby nie tracić czasu na szukanie tego auta, po prostu sobie nim już podjechałem. Nie wiem, gdzie go można znaleźć, nie pamiętam, sorki. <laughs> Tylko mówię po prostu, że to jest to auto i nie zdążyłem teraz doczytać, ale ja sobie nim specjalnie przyjechałem, żeby go mieć, żeby po prostu nie tracić czasu na nagranie w szukaniu go, bo nie zawsze w tym samym miejscu on musi jechać, prawda? Dobra, no i zbliżamy się powoli do celu. Jak on skacze, kurczę. Chciałem zatrąbić, a on mi skacze. Dobra, jedziemy. Spotkanie się będzie na parkingu szpitalnym Rockford. Dobra, ten cel niedaleko jest. Teraz gdzie tu się zjeżdża? Okej, tu gdzieś zjedziemy. O, się nie będę szukał wyjazdu jakiegoś. Dobra, naciśnij tam klakson, aby zacząć rozmowy. Zabij wszystkich Kolumbijczyków, zniszcz, no i nie doczytałem, bo znikło. Ja pierdzielę, jaką ja mam broń głupią. Szybko zmieniamy, zmieniamy. Dobra. Teo. Tą zrobimy rozróbę. No. I co tutaj mamy? Jakąś walizeczkę? Tak, odwieź teczkę do kasyna. No, teczkę. Dobra. Weźmiemy broń, weźmiemy sobie to auto, bo to jest już w lepszym stanie. Chociaż nie jest zbytnio fajne. A ten żyje on? Nie żyje. Dobra, trudno. <laughs> Ale dobrze, chociaż jest misja... Dobrze, że nie jest misja nieudana.
Nie był tak ważny w grze. Źle znów pojechałem chyba. Kurczę, jak mnie denerwuje ta moja nieznajomość mapy. Kurczę, naprawdę w GTA Vice City fajnie mam mapę opanowaną. To jest, bo w ogóle GTA, ja często wspominam o tym GTA Vice City, ale GTA Vice City to jest chyba no, najbardziej moje GTA, w której najczęściej grałem. Nie powiem, bo w San Andreas też dużo godzin przegrałem, ale chyba w GTA Vice City więcej. Dobra, gdzie tutaj to jest? Tutaj na parkingu? Tak, dobrze. Są same sportowe auta, to dobrze. Weźmiemy sobie jakieś. No i misja zaliczona. Zapraszam wszystkich na następną misję. Jesteśmy przy następnej misji i misja o nazwie Shima.
To be truly strong, it is important that you never show weakness. The businesses fortunate enough to have our protection settle their accounts today. Go and collect the money immediately, so we can enter it into the casino accounts.
Dobra, mamy jakiś punkt i jedziemy tam. <clears throat> Kurczę, też chcę jak najszybciej właśnie skończyć te GTA 3, bo mnie denerwuje z misji na misję te głupie tłumaczenie. Znaczy tłumaczenie jest dobre, ale te polskie znaki, już mi się nie chce tego zmieniać. Dobra, jest jakaś walizeczka. Pewnie jak my ją weźmiemy, to coś się stanie. A nie. Teczka odebrana. Okej. Nic się nie stanęło. <laughs> Następna. A tutaj świnia mnie szczela. Dobra, walić go. Gdzie te łapy mi na tu moje auto?
Oj, oj, oj. O, życie. Co jest? Nie wolno wziąć? Nie wiem. Tak, najlepszy skrót. <laughs>
I can't pay you, and I wouldn't pay you if I could. Some young gang just jacked up the place. They took everything. You guys are useless. What kind of Yakuza are you anyway?
O, co za świnia nas tak potraktował. Wymierz karę gangowi odpowiedzialnemu za napad i odzyskaj opłatę za ochronę. No, to mi się podoba. Trzeba kogoś zabić. <laughs> Nie no, nie jestem żadnym psycholem. Lubię tylko zabijać, ale w grze. Czy wymienimy sobie auto? Kurde, już leci ten palant. Wypad. Co, my musimy do tamtego miasta jechać? No to wychodzi. To jest właśnie, kurczę, ten minus, że tu nie ma tej opcji mapa. Że możemy sobie po prostu całego GTA 3 mapę zrobić. To jest właśnie ten błąd trochę.
No, dojeżdżamy na miejsce i trzeba ich tu pozabijać. Nie ma problemu. Spadać, gnojki. Który jeszcze? No który? No który? Ty, spoko. Ty, okej, nie ma problemu. Coś chyba jeszcze musimy zebrać. Ale dobra, najpierw się z nimi tam uporamy. Okej, następny. Jeszcze ktoś tam jest? Kurczę, broni nie chcę. No, wziąłem. Co on tu robi? Odwieź pieniądze do kasyna. Kurczę, czemu tego życia się nie da wziąć? Nie wiem czemu. Może, że 99 to jest zbyt... Jesteś naładowany energią. <laughs> Dopiero, nie wiem, może 98. Nie wiadomo. Spadaj od tego auta. Kurde, uzieli się czy co. Zafarbujemy z... Ujej. No co, nie mówcie, że wybuchnie. Udało się? Ej, udało się, kurczę. <laughs> Miałem pierwszy raz taką sytuację. Myślałem, że buchnie mi tutaj. Dobra, jedziemy ostrożnie naszym nowym autem. Kurczę, gdzie ja za daleko pojechałem. Dobra, to już tylko po prostu teraz jest dojechać na miejsce. No i będzie misja, mam nadzieję, zaliczona. Chyba że jeszcze mnie zabiją. <laughs> Znów na ten parking z tymi fajnymi furami mamy wjechać? Chyba tak. O, już autka stoją, czekają na mnie.
Dobra, no i misja zaliczona. Dziękuję za uwagę, zapraszam na następny odcinek.